Skupcie się, walczcie i wygrajcie. Spraw, by wróg skamlał o litość.
Rok 2016 jest jednym z najbardziej obfitych w premiery dobrych gier. Aż ciężko mi sobie przypomnieć, kiedy ostatnimi laty kupowałem tyle nowości. Titanfall 2 jest ostatnią nowością tego roku, którą zakupiłem i niezmiernie przyjemnie mnie zaskoczył, będąc jedną z najlepszych. Jednak niezrozumiałym dla mnie jest plan EA, który to wydał omawianą grę pod koniec roku pomiędzy premierami Battlefield oraz Call of Duty. Byśmy się dobrze zrozumieli. Nowy Call of Duty nie jest żadną konkurencją dla Titanfall 2. Nawet siła marki niewiele tu pomoże. Jednak jaki jest sens wydawania dwóch FPS-ów służących do gry online, tak by konkurowały ze sobą? Najgorsze jest to, że Battlefield to silna, znana marka, a pierwszy Titanfall w mojej opinii nie był zbyt dobrą grą. Wydawałoby się, że teraz Titanfall 2 nie ma zbyt wielkiej szansy na sukces. Mimo to ja głęboko wierzę, że doczekamy się kolejnej części tej gry, gdyż jest ona po prostu tak dobra. Ponadto EA obiecało, iż wszystkie DLC do tej gry będą darmowe. To dość niespodziewana obietnica, z której korporacja świetnie się wywiązuje, ponieważ ci z nas, którzy ową grę zakupili oraz ci z was, którzy dopiero, mam nadzieję, ją zakupią, otrzymali pierwsze DLC. Za darmo. Stąd tym większa moja nadzieja na sukces omawianego tytułu. Jeśli bowiem tak się stanie, pokaże to szefostwu EA, że warto inwestować w nowe marki oraz godnie traktować swoich klientów. Tyle w kwestii mego przydługawego wstępu. Pora przejść do samej gry. Ta składa się z świetnej, acz nieco krótkiej, bo 5-godzinnej kampanii dla jednego gracza oraz z niesamowitego, świetnego trybu online, który jest głównym daniem. Pozwólcie, moi drodzy, że najpierw zajmę się kampanią, bo na coś, co miało być jedynie deserem, jest to wyjątkowo dobry, wartościowy skład naszej uczty, którą okazał się Titanfall 2.
5 metrów. Masa pocisku 89 kg. Zaufaj mi.
Chyba będę potrzebował nowych gaci.
Przyjąłem. Dopiszę je do następnego zrzutu.
Kampania dla jednego gracza bazuje na systemie spopularyzowanym przez Call of Duty, czyli samoregenerujące się zdrowie oraz dwie bronie jednocześnie. Ja nie jestem fanem takiego rozwiązania. Pozwólcie mi wyjaśnić dlaczego. Przez to, że sami się leczymy, gry takie pozbawione są wyzwania. Ja bez problemu ukończyłem kampanię Titanfall 2 na poziomie wysokim. Do tego system dwóch broni pozbawia grę progresji.
Bronie muszą być podobne, a wrogowie nie mogą być różnorodni, ponieważ projektant gry nie wie, co będziemy mieć w danej chwili. Projektant Dooma wie, kiedy zdobędziemy wyrzutnię rakiet i o ile potężniejsza jest ona od strzelby. Zadba więc o to, by wrogów pojawiało się więcej oraz by czasem wyskakiwali tacy, których ciężko ubić słabszą bronią.
Pilocie, przyspiesza ci tętno.
Tyle powiedziawszy, w Titanfall 2 zaimplementowany system nie kole mnie tak bardzo jak chociażby w Call of Duty, a to dlatego, że walka nie jest tu na pierwszym planie.
Czy coś cię niepokoi? Jeśli walczysz, włącz maskowanie. Na chwilę staniesz się niewidoczny.
To sposób, w jaki przemierzamy świetnie zaprojektowane poziomy, ucząc się przy tym do gry online, jest tutaj najważniejszy i najciekawszy. Gra jest przy tym w stanie przez cały czas dokładać wyzwania do parkouru, właśnie przez świetnie zaprojektowane poziomy. Zwróćcie proszę uwagę na zaprezentowany tutaj, w którym mamy ustrojstwo do przeskakiwania w czasie na wzór Singularity, którego recenzję polecam obejrzeć zaraz po tej. Link znajduje się w opisie. Dobra, ten aspekt kampanii mógłbym chwalić bez końca za powiew świeżości, solidne wykonanie i czystą frajdę, której nam dostarcza.
Pierścienie w mojej okolicy emitują.
Ale co z resztą? Osobiście podoba mi się świat przedstawiony. Fabuła może i jest szczątkowa, ale zarys świata jest wyraźny. Daje pole do dalszych udoskonaleń w kolejnych odsłonach. Bardzo przypadło mi do gustu to, czym są tytani. Nie są zwykłą bronią. Pełnią rolę elitarnych żołnierzy, których opinia brana jest pod uwagę przez głównodowodzących. Interakcje pomiędzy nami, czyli pilotem a tytanem, bez problemu są w stanie zastąpić mi bogatą fabułę.
Mam cię.
Co ponadto miło mnie zaskoczyło, to obecność bossów. Fakt, służą głównie za naukę walki z różnymi typami tytanów w multiplayer, ale mimo wszystko to fajne urozmaicenie.
Masz ochotę na prawdziwą walkę? Zobaczmy, na co naprawdę cię stać. A może wolisz uciekać, tchórzu?
Mógłbym jeszcze długo chwalić kampanię, ale to przecież tylko dodatek do tego, co najważniejsze, więc pora zabrać się za omawianie trybu dla wielu graczy. Słuchajcie uważnie. Titanfall 2 ma w mojej opinii najlepszy tryb online spośród gier FPS wydanych przez ostatnie lata. Nie bawiłem się tak dobrze od czasów PlanetSide 2. Mnogość trybów rozgrywki może przyprawić na początku o ból głowy, ale każdy z nich jest równie udany i ja nie mam swojego ulubionego. Wyniszczenie symuluje bitwy na ogromną skalę, zrzucając po całej mapie coraz silniejsze i liczniejsze jednostki sterowane przez komputer, za które otrzymujemy mniejszą ilość punktów niż za graczy. Bardzo lubię tryb Bounty Hunt, w którym zdobywamy punkty za rozwalanie jednostek sterowanych przez SI oraz za graczy. Bajer polega na tym, że zabijanie graczy zwiększa mnożnik punktów.
Jednak jeśli sami zginiemy, tracimy połowę zdobytych punktów. Punkty te możemy co kilka minut wrzucić do banku. Wygrywa ta drużyna, która pierwsza zapełni bank. Uwielbiam to, gdyż świetnie łączy ryzyko z nagrodą. Możemy bezpiecznie polować na przeciwników SI, przyczyniając się do wygranej, albo ryzykować. Ale w sumie zacząłem tak trochę od złej strony. Co się zmieniło w Titanfall 2 względem części pierwszej? Ilość usprawnień jest tak przytłaczająca, że ciężko je zliczyć. Przede wszystkim Tytani mają teraz swoje klasy. Każdy reprezentuje inny styl gry i posiada kontry, jak w grach typu Heroes Based Shooter, takich jak Overwatch. Oczywiście możemy kustomizować umiejętności i dodatkowy sprzęt naszego pilota oraz Tytana. Moim ulubieńcem jest Ton. Tytan o średniej wytrzymałości, szybkości oraz sile ognia. Wymaga ogromnej precyzji oraz świetnej orientacji. Wspiera drużynę chociażby skanując wnętrza budynków i ukazując, co jest za ścianami. Sprawdza się na średnim dystansie, jednak w rękach dobrego pilota dominuje pole bitwy. Chociaż przyznam, że w bezpośrednim starciu jest bez szans przeciwko Legionowi. Ronin również solidnie go kontruje.
Przekazuję sterowanie. Namierz jak najwięcej celów działkiem 40 mm.
Ci z Was, którzy grają dla progresji, nie zawiodą się, bowiem tutaj jest tyle różności do odblokowania, że będziecie mieli co robić. Podkreślę, że ogólnie wszystko jest bardzo zbalansowane i niedopuszczalnym jest płakanie na to, że ktoś ma lepszą broń, bo nie ma. Każda ma wady, zalety i wymaga więcej lub mniej umiejętności do tego, by sobie radzić. Co najlepsze, Tytan w omawianej grze, w przeciwieństwie do jej pierwszej części, nie jest celem, nagrodą. Jest bronią. Dobry pilot skutecznie ją wykorzysta, ale dobry wrogi pilot lub ich grupa mogą Tytana okrążyć i zniszczyć.
Wyeliminowano wrogiego pilota.
Dla odmiany powiem coś negatywnego, by zbytnio nie słodzić. Problem może się tyczyć jedynie wersji na komputer, nie wiem, gdyż mam tylko tą. Matchmaking nie jest najlepszy. Wyrównane, zbalansowane gry są rzadkością. Niestety, bardzo często drużyny są tak rozdzielone, że jedna całkowicie brutalnie dominuje drugą. Co więcej, w moim odczuciu jest tak, że ja prawie zawsze jestem na pierwszym miejscu, dajmy na to w punktach, mam ich 1000, druga osoba w mojej drużynie będzie miała 200 i dalej widzimy 100 lub mniej, podczas gdy każdy we wrogiej drużynie ma średnią 500. Podobnie będzie w przypadku walki o fragi. Kilka takich gier, jedna po drugiej i miejsce frajdy zastępuje frustracja.
Rdzeń sam aktywny.
Grafika w omawianej grze jest fenomenalna. Lepsza moim zdaniem od chociażby Dooma z tego roku. No i działa bez problemów od dnia premiery. YouTube zdecydowanie nie oddaje tu piękna gry. Co moim zdaniem jest godne uwagi, to pasek pola widzenia obecny nawet w wersji na konsolę. Dla mnie granie na wysokim FOV jest bardzo ważne. Fajnie, że ktoś pomyślał w końcu o konsolowcach. Ponadto gra oferuje ciekawy system dla posiadaczy słabszych pecetów. Po jego włączeniu gra będzie dynamicznie w locie zmieniać rozdzielczość renderowania grafiki, by utrzymać stałe 60 klatek na sekundę, co jest absolutnie konieczne dla tak dynamicznej gry. Jednak większość z nas nie będzie musiała z tego korzystać, gdyż Titanfall 2 jest po prostu świetnie zoptymalizowany. Nie będzie problemu z płynnością gry nawet na starszych maszynach. Na koniec, ogromny plus za audio. Pomijając świetny design dźwięków, bo naprawdę każdy wystrzał od razu zdradza nam, kto jakiej broni używa. Każdy dźwięk ma przyjemny impet, moc. Ciężko to wam dać do odczucia w stereo w filmie na tubie, więc musicie wierzyć na słowo. Najlepszym z tego wszystkiego jest miksowanie audio. Grając na głośnikach 5.1 przez cały czas wiem, kto z jakiej strony się zbliża. Słyszę, czy jest on wewnątrz, czy na zewnątrz budynku. Zdecydowanie jest moc. No i wreszcie, kilka słów o polskiej lokalizacji. Jest żałosna. Pomijając to, że część głosów jest nienaturalna, a ich właściciele wyraźnie czytają z kartki. Nie żebym ja kiedykolwiek zniżał się do tego poziomu.
Arka. Wasze zadanie to przejęcie Arki, nim opuści bazę lotniczą. Korpus łupieżców, przygotować broń!
Największym, najcięższym grzechem każdej lokalizacji gry online jest tłumaczenie nazw broni, umiejętności czy jednostek. Jako przykład podam najlepszą lokalizację gry online. Dota 2. Niezależnie czy gram z Czechem, Polakiem, Anglikiem czy Francuzem, każdy z nas wie, że należy zakupić przedmiot Battle Fury, gdy gra się jako Phantom Assassin. Dla mnie nie będzie to magicznie bitewna furia dla widmowej zabójczyni. Każdy z nas ma swoją wersję językową, ale mówimy wspólnym językiem w grze. Rozumiemy się wzajemnie. W Titanfall 2 jakiś, za przeproszeniem, idiota postanowił przetłumaczyć nazwy tytanów z chociażby North Star czy Ion na Polaris i Katione. Broń Devotion stała się nagle oddaniem i tym podobne bzdury. Dzięki temu, gdy drużyna prosi takiego Kowalskiego, by ten zagrał Ionem w celu kontrowania wrogiego Tona, ten nie wie, o co za bardzo chodzi, bo w jego grze nie ma takich tytanów. Wstyd, głupota.
Imponująca seria.
Podsumowując, Titanfall 2 to świetna, obowiązkowa gra dla każdego fana strzelanek online. Bez problemu bije na głowę konkurencję typu Call of Duty. Znacznie większą dynamiką rozgrywki, ciekawymi mechanikami typu parkour, no i zdecydowanie większą różnorodnością. Jestem przekonany, że każdy z Was będzie się bawił przy tej grze równie dobrze jak ja. I jeszcze przez długie, długie miesiące, jeśli nie lata. Jako wisienkę na torcie dostajemy tutaj całkiem przyjemną kampanię dla pojedynczego gracza. W mojej opinii każdy, kto zastanawia się aktualnie nad zakupem tej gry, powinien ją kupić i pokazać wielkiej korporacji, że warto czasem poświęcić się i dać coś od siebie, coś za darmo. Jakieś darmowe DLC, być uczciwym wobec klienta, wysilić się i stworzyć nowe marki. Mam ogromną nadzieję, że Titanfall 2 odniesie ogromny sukces, na jaki zasługuje. To tyle i do zobaczenia w Titanfall 2. Czekam na Was.